Forza Horizon 6 oficjalnie zapowiedziana. Na oficjalnych kanałach Forza Horizon pojawiła się krótka zajawka Forza Horizon 6. Potwierdziły się wcześniejsze przypuszczenia i gra zostanie osadzona w Japonii. Ponadto dowiedzieliśmy się, że tytuł zadebiutuje na rynku w 2026 roku. Studio Xbox potwierdziło, że nowa Forza Horizon nie zadebiutuje jednocześnie na konsoli PlayStation 5. Początkowo gra ukaże się na PC i Xboxach Series XS, ale deweloperzy pracują nad przeniesieniem tytułu na PS5, jednak nastąpi to w późniejszym terminie, już po głównym debiucie gry. Choć krótki materiał promocyjny niewiele ujawnił na temat samej rozgrywki, wkrótce po ogłoszeniu Xbox Wire udostępnił wpis na blogu, który dostarczył dodatkowych detali. W komunikacie tym potwierdzono, że w grze powrócą zmienne pory roku. Zasugerowano również, że gracze mogą spodziewać się szerokiej selekcji dostępnych samochodów. Dyrektor artystyczny Don Arceta podkreślił, że Japonia posiada unikalną kulturę, od mody i muzyki po oczywiście samochody, co czyni ją idealnym tłem dla festiwalu Horizon. Twórcy obiecują też, że eksploracja japońskiej kultury samochodowej będzie szeroka, obejmując drifting. Czekamy!